A dzisiaj porozmawiamy sobie o moich osobistych teoriach spiskowych, które powoli się spełniają i mogą przełożyć się na przyjemne zyski. Ten materiał, który teraz obejrzysz, jest, można powiedzieć, takim dopełnieniem ostatniego materiału o aktualnie panującym meme seasonie. Zatem, tak jak pisałem na Twitterze, to memecoiny, jak i zresztą cała reszta rynku, doświadczyła korekty i warto w tym momencie zastanowić się, czy teraz nadal jest taka silna chęć do robienia zakupów memecoinów, szczególnie gdy ich cena zmalała. No bo jasne, że jak rośnie jakaś kryptowaluta, to FOMO potrafi być zdecydowanie odczuwalne i w takim momencie właśnie jak teraz, czyli po doświadczeniu korekty na różnych memecoinach lub innych obserwowanych pozycjach, to jest to odpowiednia chwila na refleksję, czy jest się emocjonalnym traderem lub inwestorem, czy nie. Jeśli tak, to zdecydowanie warto nad tym popracować. Co więcej, to myślę, że nie muszę tutaj wymieniać, ile różnych memecoinów lub jakichś zamienników Pepe, czy tam Doge, czy Shiby powstało w ostatnim czasie, lub zamienników Pepe AI. To właśnie sezon na memecoiny, które sobie po prostu są i już minął, moim zdaniem, co zresztą odzwierciedlają ich wykresy, to teraz, tak jak pisałem na Twitterze, widzę tutaj prawdopodobieństwo, że potencjalnie w niedalekiej przyszłości mogą pojawić się takie, można powiedzieć, półmemcoiny, czyli kryptowaluty rzeczywiście w tematyce memowej, ale z taką różnicą, że z ciekawymi użytkami, a to może doprowadzić do równie przyjemnych wyników z inwestycji. To są oczywiście jedynie moje własne tutaj domysły, moje teorie spiskowe i zdecydowanie nie powinny być brane jako jakieś porady czy instrukcje, co kupować. I to, co właśnie tobie powiedziałem, to już zaczyna się dziać. Dla przykładu weźmiemy sobie Pepe AI i tutaj pomimo tego, że jak zresztą sami widzimy, jest zdecydowanie taka humorystyczna tematyka, różne memy i w ogóle oraz próba podejścia pod ten cały trend AI, sztucznej inteligencji, który zdecydowanie również będzie miał swój comeback, o czym też zresztą nagrywałem film na YouTubie. Jeśli chodzi o te potencjalne użytki wynikające z trzymania Pepe AI, to są one rzeczywiście znikome, powierzchowne można powiedzieć. Jest tutaj jakiś generator memów, kiedyś tam rynek NFT, głosowanie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to w temacie memów zdecydowanie są jedynie obietnice. To są te właśnie memy wygenerowane przez Pepe AI. No i są ładne. I jako posiadacz Pepe AI lub dla kogoś z teamu czy ogólnie społeczności, to zdecydowanie byłbym skłonny udostępniać te obrazki, gdzieś tam wysyłać, wrzucać na Twittera i tak dalej, i tak dalej. Po prostu pasują do aktualnej narracji, ale to są jedynie, tak jak mówiłem, takie powierzchowne, bardziej Próby użytków w memecoinie i sposób, w jaki możemy wykorzystać ten potencjalnie narastający mini trend, to na chwilę obecną jest robienie niczego. Otóż mogę się mylić, ale z tego, co ja sam znalazłem lub nie znalazłem, to myślę, że w perspektywie paru tygodni, może dni, będą wyskakiwać kolejne projekty już z takimi bardziej konkretnymi użytkami, wpisujące się w różne narracje, a przede wszystkim w aktualnie panującą narrację memów. Zatem zdecydowanie warto być na bieżąco z tym, co tutaj będę pisał na Twitterze, bo tutaj na Twitterze no po prostu szybciej i łatwiej mogę się z wami dzielić jakimiś tam newsami czy analizami. Tutaj na YouTubie to jest cały proces, muszę sobie przygotować wcześniej, rozpisać materiały, co chcę rzeczywiście przekazać i to później idzie do montażu, czasami szybciej, czasami wolniej wszystko idzie. Więc jeśli jeszcze nie jesteś u mnie na Twitterze, to myślę, że może być dobra okazja, aby zerknąć w opis tego filmu, trochę na dole, znaleźć mojego Twittera i zaobserwować, bo jeśli ominął Ciebie ten cały trend memów lub nawet straciliście, to widzę tutaj realną okazję, żeby podjąć konkretne kroki, aby nadal wykorzystać panującą narrację na rynku. Widzimy, że największe giełdy, m.in. MEXC, Bybit, BitGet i reszta, to one listują u siebie rzeczywiście te meme-coiny. No głównie dlatego, że jest to naturalne źródło wolumenu, czyli przychodu giełd. Dlatego to już nie jest aż tak degenerackie granie na jakimś Uniswapie, na jakichś dziwnych tokenach, a powoli rozgrywanie memecoinów wchodzi do takiego głównego nurtu, co zdecydowanie zapoczątkowało powstanie Pepe w ubiegłym miesiącu chyba oraz masywnej ilości kolejnych memecoinów powstających zaraz po Pepe. To widzimy, że na uboczu jest jeszcze dużo kapitału, który finalnie możliwe, że wyląduje już w tych takich bardziej fundamentalnie stabilnych projektów, na których się skupiamy właśnie na tym kanale. Ja na bieżąco się nimi dzielę z wami tutaj i nie ukrywam, że mam parę kolejnych perełek dla was przygotowanych na kolejne tygodnie. Ja jestem jeszcze tutaj w fazie researchu, dlatego zwyczajnie może się opłacić bycie na bieżąco tutaj z kanałem oraz zainwestować dosłownie jedną sekundę twojego czasu, aby teraz pod tym filmem kliknąć subskrybuj i być na bieżąco. Niczym nie ryzykujesz, a historia pokazała, że pozycje, którymi się tutaj dzielę z wami, po prostu są delikatnie mówiąc warte uwagi. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!